Odkryjemy teraz pierwszy wyraz przybliżenia dziesiętnego pierwiastka kwadratowego z 3 do pierwszego miejsca po przecinku. To jest to miejsce. Kolejną cyfrę odrzucam. Trójka nie podnosi nam siódemki o 1 w górę, więc po prostu sobie przepiszemy 1,7. Następnie drugi wyraz w tym ciągu to jest przybliżenie do drugiego miejsca, czyli tutaj mamy drugie miejsce. Kolejną cyfrę odrzucam. Dwójka nie podciąga nam tej trójki o 1 w górę, więc zapisujemy 1,73. Trzeci wyraz. Trzecie miejsce po przecinku. Kolejne odrzucam. 0 nie podciąga mi w górę, więc zapisuję 1,732. Teraz czwarty wyraz. 1,732 i zobaczmy, na czwartym miejscu mamy 0. Piątkę muszę odrzucić. Piątka podciągnie mi 0 o 1 w górę, więc tutaj dopisuję jedynkę. Piąty wyraz. Piąty wyraz to będzie piąte miejsce po przecinku. Następny odrzucam. 0 odrzucone nie podciąga mi o 1 w górę, więc zapiszę 1, 7, 3, 2, 0, 5. Tak, piąte miejsce po przecinku. Dobra, zgadza się. No i szóste miejsce. Mam 1,73205. Zobaczmy, co tu będzie na tym szóstym miejscu. To 0 muszę podciągnąć o 1 w górę, ponieważ następną cyfrą jest ósemka. Tu wstawiamy jedyneczkę.